Witam serdecznie, 10 czerwca 2020 rok. Dziś bardzo krótko przed długim weekendem informacja ze stacji sanitarno-epidemiologicznej na godzinę 13:30. 19 osób poddanych izolacji, czyli tych, którzy są zdiagnozowani z koronawirusem w Sieradzu i 86 osób poddanych kwarantannie. To dobry prognostyk, mam nadzieję, na długi weekend, ale również i na przyszłość. Zaglądajcie na naszą stronę internetową Sieradz.eu, zaglądajcie na naszego Facebooka Sieradz Lubię. Dziś bardzo dużo się działo, zapraszamy serdecznie do oglądania i zapewniam Państwa, że jeżeli nastąpiłyby sytuacje, które powodowałyby, że zachodzi taka potrzeba podzielenia się z Wami dobrymi czy złymi informacjami, z pewnością to uczynimy w okresie długiego weekendu. I gorąco to proszę, bardzo Was proszę o to, abyście przestrzegali zasad sanitarnych. Odpowiednia odległość, maseczki, mycie rąk to jest działanie, które może nas ustrzec przed poważnymi skutkami COVID-19. Do zobaczenia już niedługo.